Witam Was na moim kanale. Wracamy dzisiaj do tytułu Tourist Trophy, zgodnie z tym, co Wam obiecałem ostatnio. Hmm. Oczywiście to Nürburgring. Powiem Wam szczerze, od czasu mojego ostatniego filmu z tej gry troszeczkę lepiej się z nią zapoznałem. Przeszedłem bowiem wszystkie licencje, które się udało, mm, to, które są tutaj zamieszczone, także no, zrobiłem jakby prawo jazdy w grze na motor, na motocykl. Natomiast, no cóż, na pewno pomogło mi to mm, takim lepszym opanowaniu tych maszyn. I dzisiaj pojedziemy sobie czymś, co jest dosyć proste w wprowadzeniu. Co jest dosyć proste w prowadzeniu. Mianowicie będzie to skuter, ale mam ochotę, żeby to był jakiś taki możliwie jak największy skuter, jak naj, o, o jak największej pojemności. No nie dwieście pięćdziesiąt. Honda. Honda Forza. Hmm. A zobaczymy tutaj, co mamy. O! Myślę, że to będzie, to będzie fajne, bo tutaj już mamy trzydzieści osiem koni mechanicznych, moment czterdzieści pięć newta. Jest to taki już poważny, poważny skuter, także można, można sobie nim spokojnie pojechać. A myślę, że taki fajny. Nie, weźmiemy o taki, nie no taki może niech będzie. Yamaha T-Max dwa tysiące piąty rok, czyli świeżynka jak na tamte czasy. No nie jest to na pewno skuter, którym można się przejechać bez prawa jazdy kategorii A. No zobaczymy, jaki to będzie czas. Nie chwaląc się, no już troszeczkę lepiej prowadzę niż na <laughs> początku, trochę pewniejsze są to, są to ruchy. Natomiast tak, jakie są moje obserwacje co do trybu kariery? Ano, tryb kariery mm, Tryb kariery jest tu zgoła inny niż w Gran Turismo cztery i chyba nieco gorszy. Spodziewałem się, że tutaj na przykład też będą też będą e, używane same, e, mo-, motocykle, że będzie można nabyć sobie jakiś starszy taki e, pojazd e, z komisu, tak jak to było w G T cztery. Natomiast tutaj nie. Tutaj mamy po prostu challenge, w których wygrywa się e, kolejne motocykle. Na przykład musimy dogonić w trakcie, nie wiem, kilku okrążeń jakiś mm, swojego przeciwnika, no i takie tam. Czy to fajne? No mnie tak nie porwało. Zrobiłem tę licencję tak po prostu dla samego siebie, dla samego, dla samego fanu, bo nigdy nie miałem do czynienia z jednośladami, ale to tyle. No powiem Wam, szybki ten skuterek, sto siedemdziesiąt na godzinę już. O kurde. No taki skuter do miasta, sto dziewięćdziesiąt pięć, nieźle. Tutaj naprawdę czuć te podmuchy wiatru. I myślę, że ten czas nie będzie słaby. Nie będzie słaby ten czas. Tutaj lepiej jest w łuku e, odpuścić gaz niż hamować. Także trzeba tak ładnie wycyrklować tą prędkość. Mam nadzieję, że lepiej Wam się to ogląda niż ostatni mój przejazd Hondą C B siedemset pięćdziesiąt. Jak pamiętam, e, jaki tam miałem czas? dziesięć dziesięć? Coś takiego. dziesięć zero siedem chyba. Jeszcze to sprawdzę, zweryfikuję. No ciekawe, do jakiego samochodu można będzie przyrównać czas przejazdu tym skuterem. W końcu jest to tylko i wyłącznie skuter, tak? A myślę, że nie jeden ścigacz w tej grze dostępny, nie jakby taki starszy, słabszy może ścigacz, nie będzie w stanie mu dotrzymać kroku. Ciekawe, ciekawe, jak to czasowo wyjdzie. No nie są to przyspieszenia, wiadomo, no trzydzieści osiem koni mechanicznych, czego można się spodziewać, ale no jak na skutera. Jechałem w ogóle tak raz sobie przejechałem takim słabszym skuterem, chyba dwieście pięćdziesiątką tutaj. No nie, to już była nuda, to trochę tak jak, tak jakby jechać maluchem. No ten, na, na, naprawdę, te prędkości są takie już dojrzalsze, tak? No sto dziewięćdziesiąt pięć, nie jeden samochód do tylu się nie rozpędzał. No ciekawe, czy się, czy będzie jakaś gleba.
No jak widzicie, nie wiem, czy w rzeczywistości tak wygląda łatwo skręcanie. To też trzeba mieć jaja, żeby tak postawić, zwłaszcza skuter na torze wyścigowym bokiem, no ale na pewno jazda skuterem jest łatwiejsza nieco niż jazda e, na przykład ścigaczem, tak? Albo jakimkolwiek motocyklem. O kurde. No dobra, nie wywaliłem się, super. Dobre i to. <laughs> Dobra, tak to wygląda z przodu. Takie fabryczne samochodziki typu Meganka, jakaś taka G T I, Meganka G T, one dojeżdżały do tego zakrętu przed karuzelą w czasie około pięciu i pół minuty. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Czy on w ogóle, czy takim skuterem, skuterzyną można w ogóle stawać w szranki z na przykład Golfem piątką G T I? No podejrzewam, że raczej nie. Ale powiem Wam, zadziwiająco dobry czas. No na pewno nie będzie tutaj dziesięciu minut. Myślę, że to będzie jakieś... No pokuszę się o stwierdzenie, że dziewięć piętnaście, czyli szybciej niż nasze G T I. Hot hatche z początku lat dwutysięcznych, ale zobaczymy. No urzeka łatwość, z jaką się steruje tą maszyną. Zresztą wiadomo, samochodem można się poruszać z nieco wyższą prędkością, jeśli chodzi o zakręty, ale Ciekawe, czy dużo ludzi porusza się po torze Nürburgring na skuterach, takich właśnie dowalonych. No bo chyba trudniej znaleźć szybsze skutery, nie? Te Yamahy, może jakieś Kawasaki jeszcze jest, ale... Uuu. No przed nami jeszcze kawałek toru. Ale no przecież my to pokonamy szybciej niż w dwie i pół minuty, nie? Ha, wesoło podskakuje. Nie no, ładnie to jedzie. Pochwalę się, ani razu się nie wypierdzieliłem. Naprawdę to jest całkiem niezły ten czas. Boję się tylko, że na tej prostej nie będziemy w stanie osiągnąć tak dużej prędkości, żeby, żeby właśnie dojechać w, cza- w czasie minuty do końca toru, ale zobaczymy. Dobra, będzie dwieście na godzinę? Będzie, myślę. Wrażenia z widok kierowcy. No, nie hamuj, facet. trzydzieści sekund, tak jak powiedziałem, dziewięć piętnaście chciałbym uzyskać. O, tutaj może pojedziemy powyżej stu dziewięćdziesięciu.
Ciekawe, czy to realne jest. Muszę zobaczyć na YouTube, czy jakiś skuter przejechał to w tak dobrym czasie jak ja. No dobra, słuchajcie, lepiej niż Golf G T I. Naprawdę. dziewięć dwadzieścia jeden. Super! Jestem bardzo zadowolony z tego czasu. No naprawdę, prawie o minutę lepiej niż nasza Honda mm, C B siedemset <laughs> musiał upaść. E, także słuchajcie, bardzo wam... O, a jeszcze... O, tutaj można sobie tak... Tak się można obniżyć jeszcze. A zobaczymy jeszcze, słuchajcie, czy... O kurde. Nie, dobra. E, eksperymenty pozostawimy sobie na osobny odcinek, a tymczasem dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Hej!